Cześć! Dzisiaj na tapecie ikonki i to nie byle jakie ikonki, bo dobrze wykonane, starannie wykonane i w końcu czytelne, nie tak jak to miało miejsce w poprzednich farmingach. Oczywiście pomijam tutaj moda Global Company, który też w podobnym kontekście zadziałał, czyli zwizualizował w sposób czytelniejszy i bardziej kolorowy te ikonki, które były standardowo w grze. Ale ta praca, którą Giants wykonał z tymi ikonami, no, zasługuje na pochwałę, bo nie dość, że zachował taki jakby pierwotny wzór, który każdy zna. Mówię o tym tutaj oczywiście o tych ikonach, które były wcześniej używane. Oczywiście nie o tych nowych, tylko o tych poprzednich. Czyli tak jakby wzór, obrys, zarys tych ikon został zachowany, ale doszły tak jakby kolory, doszła cała ta wyrazistość, która jest tutaj widoczna. Jak najbardziej na plus. Jest ok, naprawdę już bez samych podpisów tutaj można sobie uświadomić, o co chodzi, aczkolwiek kilka zagadek zostało już rozwikłanych, co jest co. Generalnie wcześniej bez tych podpisów można było się tylko domyślać, teraz to się potwierdziło. Ale oczywiście te, które, te ikonki, które zostały zaprezentowane, to jeszcze nie wszystko, będzie ich dużo, dużo więcej, ale o tym później. Dobra, startujemy z tym, co dostaliśmy. Standardowy zestaw, jeżeli chodzi o zboża, czyli mamy, mamy pszenicę, mamy jęczmień, mamy też tutaj rzepak, mamy owies, mamy sorgo, kukurydzę, słoneczniki, soję, ziemniaki, buraki cukrowe, trzcinę cukrową, bawełnę, no i tutaj trochę nowości, czyli mamy winogrona, mamy oliwki, tutaj mamy trawę taką standardową, tutaj mamy trawę pociętą, tutaj mamy siano, mamy słomę, mamy kiszonkę, wood chips, czyli tutaj to sobie możecie nazywać to jak chcecie, czy to trociny, czy to zrębki, czy to wióry, no tutaj to macie naprawdę dowolność, jak kto woli, czy też po prostu pocięte, pocięte drewno to sobie wybierzcie. Tutaj co my mamy? Tutaj mamy sugar beet cut, czyli to jest sytuacja, która jest jeszcze dla mnie troszeczkę zawiła, bo jeżeli pojawiła się informacja, że buraki cukrowe będą, będą tak jakby wchodziły w skład pożywienia dla bydła, bo taka informacja się pojawiła, to układając to wszystko w logiczną całość, wydawałoby się, że powinny się tutaj pojawić po prostu wysłodki, czyli że mamy cukrownię, zawozimy buraki cukrowe, W sytuacji, w której uruchamiane są łańcuchy produkcyjne, dostajemy, dostajemy cukier i dostajemy wysłodki, którymi możemy nakarmić zwierzęta. Okazuje się, że nie. Tutaj dostaliśmy poszatkowane, pocięte buraki cukrowe. Miałoby to oczywiście sens, gdyby w grze pojawiły się też buraki pastewne, czyli że po prostu je tniemy i gdzieś tam dodajemy, czy do mieszanek, czy samymi gdzieś tam dokarmiamy. Co do cukrowych średnio, jeżeli wysłodki tak, jeżeli to będą pocięte buraki cukrowe i tak po prostu rzucane, czy gdzieś rzucane do mieszanki paszowej, no tak średnio, jest, bo jest. Później mamy, co my później mamy plewy, sieczkę, czy jak tam kto lubi. No i teraz tutaj mamy taką sytuację, że pojawiają nam się kostki słomy, pojawiają się bele słomy, pojawia się prostokątna, kwadratowa, jak kto lubi, bela bawełny i okrągła. I teraz tutaj poniekąd jest taka mała informacja, że, że pewnie dostaniemy maszyny zarówno takie, które robią i ten rodzaj, i ten rodzaj, czyli i, i bele okrągłe, i bele kwadratowe. No i tutaj na tapecie pewnie będzie John Deere Case. Jednego znacie, drugiego pewnie też, w zależności od tego, kto jak tam się zapatrywał na wszelkiego rodzaju dodatki, mody albo D L C, co kto lubi. No i teraz sytuacja podobna, jeżeli chodzi o kształt, tylko tym razem na tapecie mamy wood chips, czyli mamy te właśnie zrębki, wióry, trociny, jak to lubi, ale sytuacja to jest następująca, że nie dotyczy to tak jakby tutaj tych oto, tych wood chips, które są tutaj, czyli tych zrębków, tylko prawdopodobnie jest to sytuacja związana z, z topolą. No jak wiecie, było takie D L C, które dodawało tam taką prasę, która była po prostu w stanie tą topolę, którą ścieliście, była po prostu w stanie sprasować, więc ja bym tutaj w tym upatrywał no, tego podobieństwa. No i tu na końcu jest jeszcze jodła, czyli standardowe drzewo, które będzie wykorzystywane też w łańcuchach produkcyjnych. No i screen, a w zasadzie zestawienie ikon numer dwa i podkreślam tutaj teraz linią ciągłą sytuację, która ma tutaj miejsce. O właśnie, odtąd dotąd mamy zwierzęta. Mamy zwierzęta, które znamy. I teraz pytanie za sto punktów, czy to oznacza, że to już są wszystkie zwierzęta, które pojawią się w grze? I tak, i nie. Dlaczego? Bo Giants słynie z tego, że Albo mówi coś wprost, albo nie mówi nic, a jak nie mówi nic, to tak do końca nie wiadomo, o co chodzi. Jeżeli mówią zero-jedynkowo, że coś będzie albo nie będzie, coś jest zapowiedziane albo jest niezapowiedziane, no to to jest sytuacja dosyć dyskusyjna jak zawsze, bo tutaj ok, pokazali te zwierzęta. Zwierzęta jako zwierzęta oficjalnie nie zostały jeszcze zapowiedziane, poza tym, co widzimy tutaj, czyli tak na dobrą sprawę nie wiemy, czy to już jest koniec tych zwierząt. <laughs> Ja tak napisałem oczywiście pod tym, pod tą grafiką na stronie społecznościowej. Stwierdziłem fakty, tak, czyli na dzień dzisiejszy, patrząc na tego screena, nie zastanawiając się, co będzie się kryło jeszcze pod tymi trzema kropkami tutaj, bo to jest tak jakby kontynuacja, informacja o tym, że będzie kontynuacja. Kontynuacja musi być, bo tutaj nie ma wszystkich ikonek, ale o tym później. E, więc no cóż, sytuacja dwuznaczna. Mamy krowy, mamy świnie, mamy owce, mamy kurczaki, mamy, no i mamy konie, więc um, to wszystko, co znamy i co mieliśmy do tej pory, ale czy coś się pojawi więcej, ciężko powiedzieć. Trzeba poczekać na, na zapowiedź związaną ze zwierzętami. No jedno jest pewne, że na pewno sposób karmienia zwierząt się zmieni. Może nie tyle sposób, co, co tak jakby rodzaj żywności, skład, składy tej mieszanki i tak dalej, i tak dalej. Ja tutaj upatrywałbym na przykład zmian w krowach, bo jeżeli krowy miałyby być mleczne i mięsne, to siłą rzeczy chyba logiczne jest, że rodzaje pasz i to, co będą dostawały do jedzenia, powinny się różnić dla każdego z tych gatunków. Czyli jeżeli jesteśmy nastawieni na bydło mleczne, no to ta mieszanka powinna być tak dobrana, żeby zoptymalizować tak jakby no, to mleko, czyli te, te litry, które będą się pojawiały, żeby były albo żeby pojawiały się możliwie jak najszybciej, w zależności od jakości paszy, albo żeby było ich jak najwięcej, tak? To jedno z drugim jest powiązane. No i to samo w drugą stronę, jeżeli, jeżeli bydło gdzieś tam mięsne, no to taka mieszanka, która pozwoli w szybkim czasie po prostu nabierać masy albo osiągać taką masę, która pozwoli na to, żeby mieć przychód. To, to jest logika, a jak zachowa się Giants w tym aspekcie, no to yy, dowiemy się w listopadzie albo niedługo, albo no nie wiem kiedy, no kiedyś się dowiemy. Po premierze na pewno. Więc dobra, zostawmy te zwierzęta. Sprawa jest, yy, nie jest definitywnie przez Giants zakończona, czyli można powiedzieć, że jest otwarta, podsumowując to wszystko. Więc co mamy dalej? Mamy, mamy jajka, mamy wełnę, mamy mleko, mamy wodę, mamy, mamy paszę miksa znanego, tu mamy zwykłą, tu mamy jedzenie dla świnek i tutaj mamy coś ciekawego. Nazywa się to koncentrat. Coś tajemniczego.
I zwróćcie uwagę na jedną rzecz, bo ja mam dwa typy. Albo to będzie szło, bo patrzcie w ogóle, jak to jest wszystko poukładane na tych ikonkach. Na tej pierwszej tutaj mamy sobie, jeżeli chodzi o zboża, no to mamy to w miarę logicznie poukładane. Później przechodzimy do okopowych, czyli mamy ziemniaki, mamy, mamy buraki, później mamy trzcinę, później mamy nowości, wszystkiego rodzaju sieczki, później tak jakby po kolei to, co się z nich gdzieś tam może dziać. Tutaj mamy belę i na końcu mamy tak jakby drzewo, czyli to jest tak jakby chronologicznie i logicznie poukładane. Przerzucając się na drugą część tych planszy, znowu mamy to dosyć logicznie i chronologicznie poukładane. Jak? Ano tak, że na początku mamy zwierzęta, później mamy tak jakby no, te produkty odzwierzęce, czyli które są tak jakby pochodzą od nich, czyli tu dostajemy jajka, tu dostajemy wełnę, tu mamy mleko. No i tutaj przechodzimy tak jakby do części, która jest związana z żywieniem, czyli mamy wodę, tu mamy paszę, tu mamy znowu paszę i teraz jest taka granica postawiona w tym miejscu, bo zobaczcie, że tutaj zaczynają się kwestie związane z nawożeniem i teraz tutaj mamy tą granicę i teraz pytanie za sto punktów. Czy ten koncentrat, który jest tutaj, pójdzie w lewą stronę, czy pójdzie w prawą stronę? I teraz tak, o co z tym może chodzić? Wiem, że nie wszyscy lubią spekulacje, ale w tym kontekście, w kontekście premiery, nowości, wydaje mi się, że tutaj to jest uzasadnione, bo co można tutaj zauważyć? Otóż tutaj mamy nawozy w Big Bagu, ale tutaj to jest tak jakby chyba bardziej worek otwarty, nie jest to Big Bag, bo tutaj widać takie zaznaczone są rogi. Nie jest on taki, jak jest jakby troszeczkę mniejszy, nie jest tak rozległy jak ten Big Bag, więc to jest jedna rzecz. Druga rzecz jest taka, że jest tutaj taki plusik, krzyżyk, ciężko stwierdzić, co to jest. Jakby się ktoś bardzo mocno uparł, to mógłby stwierdzić, że to, nie mając wcześniej tego odpisu, że to jest coś związanego gdzieś tam może z jakimiś chorobami zwierząt i nie wiem, jakimiś lekarstwami, antybiotykami czy czymś takim, ale nic bardziej mylnego i ja bym to po prostu uznał jako plus i jako dodatek czegoś, czyli koncentrat jako dodatek. I teraz pytanie, czy bardziej jako dodatek w karmieniu, w, w tą stronę, w pokarmach, czy bardziej jako koncentrat do rozpuszczania na przykład w nawozach, tak? I ja osobiście chyba bardziej szedłbym w stronę tego koncentratu i, i żywienia mimo wszystko. Dlaczego? Bo jeżeli faktycznie mają zajść zmiany w żywieniu zwierząt i miałyby się ku temu pojawiać jakieś zmiany w proporcjach i w składzie i tak dalej, i tak dalej, to bardziej skłonny byłbym tego zdania, że ten koncentrat to będzie koncentrat, który będzie jakimś plusem, czyli dodatkiem po prostu do pożywienia. Taki koncentrat może zawierać różnego rodzaju składniki, może być różny, na przykład jeżeli będziemy mówili o, o bydle, na przykład, nie wiem, mlecznym czy, czy mięsnym, no to tutaj te składniki mogą wpływać na to, na to w taki, a nie inny sposób, więc Bardziej chyba byłbym skłonny ku temu, że będzie to jakiś dodatek związany z żywieniem, ale tak jak mówię, granica jest tak jakby w lewo i w prawo, tak? Czyli no, gdyby to, gdyby ta ikona pojawiła się przed tym, tak jakby przed tym tutaj jedzeniem dla świnek, no to okej. Natomiast zobaczcie, że pojawia się za, więc tutaj sprawa jest jeszcze cały czas um, otwarta, ale chyba jednak bardziej skłaniałbym się w tą stronę, że będzie, że będzie to po prostu coś związanego z pożywieniem, no bo koncentrat, no okej, wiadomo jak działa, tak? Jest to coś tam tak jakby no zbilansowanego, upchniętego i, i trzeba dodać coś, żeby uzyskać coś, tak? Czyli nie wiem, mamy koncentrat pomidorowy, z którego się robi zupę, mamy, nie wiem, koncentrat do płynu do chłodnic, gdzie mamy proporcję jeden do jednego, dolewamy wody destylowanej i tam dostajemy jakiś roztwór w jakichś tam proporcjach. Tak samo jest przy nawozach, że, że możemy coś tam dodać, i też, ale jeżeli upieramy się w tą stronę, że jeżeli miałby to być koncentrat, który miał pójść by w stronę nawozów, no to równie dobrze trzeba by było zacząć dolewać wody do tutaj powiedzmy, no nie wiem, czy do herbicydów, czy, czy jak tutaj jest przedstawiona mała bańka na przykład jako ikonka, nie jako Mauser tysiączka, tylko jako mała bańka, którą trzeba powiedzmy w jakichś tam proporcjach też wodą uzupełnić, a koncentratem tego nikt nie nazywa, więc mimo wszystko chyba bardziej kierowałbym się w tą stronę zwierząt. No ale cóż, zobaczymy. Nie ma co gdybać, trzeba poczekać na konkretne informacje, wtedy się wszystkiego dowiemy. No i tutaj, tak jak mówiłem, tutaj mamy, mamy, mamy nawozy płynne, mamy stałe, mamy herbicydy. Mamy teraz jeszcze taką rzecz jak dodatek do, do kiszonki. I teraz sytuacja według mnie będzie następująca, że to będzie chyba jako uzupełnienie w przyczepach zbierających, dajmy na to, bo gdyby to miało być uzupełniane na pryzmach, to wydaje mi się, że to słabo by działało, bo musiało być, musiałoby być coś, co pozwoliłoby na aplikację tego, a jak wiecie, no we farmingu takich ręcznych, nie wiem, baniek, konewek, opryskiwaczy, które można nosić na plecach i coś tam psiukać nie ma i pewnie nie będzie, wiadomo, bo to są takie ręczne rzeczy, więc ja bym tutaj stawiał, że po prostu będzie gdzieś jakiś pojemnik, zasobnik, tak jak to ma miejsce i tam będzie można to dodawać. Jaki będzie efekt? Nie wiem, czy będzie to wpływało na lepszą jakość, czy to będzie wpływało na szybkość. Ciężko stwierdzić, jakie podejście tutaj zostanie zastosowane. No i tutaj dalej już ikonki znane.
Kompost, czy tam pofermentacyjne sprawy, jak to woli, w zależności od tego, co tam zostanie oddane. Rzodkiew oleista, wapno, tutaj mamy gnojowicę, mamy obornik, mamy nasiona, mamy diesla i mamy defa, czyli AdBlue. I sytuacja wygląda następująco. Def w dziewiętnastce był, niektórzy się dziwią, niektórzy nie. Natomiast tam się działo wszystko automatycznie, uzupełniał się razem tak jakby z paliwem bez naszej ingerencji. Tutaj ten plusik z dystrybutorem może wskazywać na to, że AdBlue stanie się uzupełnialny, czyli że trzeba będzie po prostu jego poziom uzupełnić. Mam tylko nadzieję, że nie pójdą na skróty i, i będzie on selektywny, czyli w tych ciągnikach, które rzeczywiście tego wymagają. No a raczej tak będzie, bo skoro idą w, w masy, w wagi, w, w dane takie dosyć szczegółowe, no to trochę głupie byłoby, gdyby w ciągnikach, które nie, nie mają po prostu tego dodatku, on się znalazł, ale tutaj o to bym się nie martwił, że, że, że tutaj będzie jakaś wtopa. No i tutaj jeżeli chodzi o elektryki, no to ikonka związana z zasilaniem. Mamy śnieg, mamy sól drogową, jak ktoś grał na modach w dziewiętnastce, to wie, o co chodzi. No i mamy kamienie. No i co mamy na końcu? A no na końcu mamy trzy kropeczki zwiastujące kolejne ikonki, bo tych ikonek będzie jeszcze sporo. Generalnie jeżeli chodzi o te ikonki, to na w momencie, kiedy one zaczęły gdzieś tam się pojawiać na screenach, na przeciekach Farmcon, Gamescom i tak dalej, i tak dalej, to też zaczęły się pojawiać na Discordzie i na forum głosy, że hej Giants, dodajcie w końcu opisy do tych ikonek, bo się pogubiliśmy, nie wiemy co jest co, a jak dojdą jeszcze nowe, to w ogóle nie będziemy wiedzieli, o co chodzi. Sam też jak pojawiły się gdzieś tam te pierwsze przecieki z ikonkami, to dałem taki oto obrazek z Sherlockiem Holmesem ze znakami zapytania, co to wszystko może oznaczać. No i okazało się, że owe ikonki w końcu doczekały się opisu i jak najbardziej na plus. A co jeszcze się może pojawić, a co raczej na pewno się pojawi, jeżeli chodzi o te ikonki? Otóż pojawi się też na pewno ikona związana z łańcuchami dostaw i to nie jedna, będzie ich sporo. Tutaj macie, jeżeli chodzi o, o przetwórstwo wełny, czyli pojawi się ikonka takiego materiału. Pojawią się też jeszcze ikonki, które na pewno już widzieliście, czyli ikonka rodzynek, ikonka soku winogronowego, czyli wszystko to, co związane z łańcuchami dostaw. Macie masło, macie ser, macie deski, macie meble, czyli wszystko to, co do tej pory tutaj nie zostało pokazane. Wszelkiego rodzaju składniki, czyli mąka, cukier, truskawki, będą też jeszcze pozostałe uprawy, które będą w szklarniach, chleb, ciastka i wszystko to, co będzie w łańcuchach produkcyjnych miało miejsce, czyli no podejrzewam, że jeszcze z pfu, jeden albo dwa, tak, no nawet może nawet dwa takie screeny z ikonkami mogą się tutaj pojawić, w zależności od tego, jak to zostanie, że tak powiem, poukładane graficznie, bo jak widzicie, tych ikonek jeszcze troszeczkę jest. No cóż, informacje są dawkowane, tak jak widzicie, w, w taki, a nie inny sposób, czyli Giants nadal lubi trzymać nas w napięciu, tak jak to miało to miejsce przy poprzednich odsłonach. Teraz taktyka jest ta sama, jest chwila takiego wyciszenia, gdzie totalnie nie pojawia się nic, jest cisza, cisza, cisza. Potem jest coś tam podrzucone, potem jest znowu jakaś bomba, potem znowu cisza i tak dalej, i tak dalej. Wszystko oczywiście ma na celu po prostu podtrzymanie zainteresowania nad grą i, i to nie jest nic nowego, bo jak śledziliście sobie wydarzenia związane z premierą dziewiętnastki, było tak samo, a teraz wydaje mi się, że te działania są jeszcze bardziej przemyślane, więc tak jak mówiłem to wcześniej, jeżeli coś zostało zapowiedziane i potwierdzone, to tak będzie. Jeżeli o czymś mówią, że nie możemy o tym mówić jeszcze nie teraz, albo dowiecie się później, albo nie wiemy, albo zobaczymy, albo być może, no to to jest nic pewnego, a jakie będzie wtedy rozwiązanie, no to, to mówię, to musi być potwierdzone, bo jak nie jest, to możemy sobie tylko pogdybać, porozmyślać, no i cóż, i, i mieć nadzieję, że mimo wszystko jeszcze jakieś zwierzęta się w grze pojawią, a nawet jeśli się nie pojawią, no to te, które już są, zostały pokazane, więc cóż, no sprawa równie dobrze może być zamknięta, a co będzie, to zobaczymy. Ok, ode mnie to tyle, na razie, cześć.